Co tam dzisiaj u ciebie, Stefanku? Idziemy zbierać złom, nie? Dzisiaj zostaję porwany przez naszego Greja. Oby to się nie skończyło jakoś dziwnie. <laughs> No, bo my lubimy palić, nie? <laughs> Siemandero.
Siema.
Dzisiaj Martynio Greju wyciągnął mnie z nienacka. Także wiecie, spontany są najlepsze, a czy to się sprawdzi? Myślę, że jo, nie? Miejsce mamy dobre. Dobra, miłego oglądania. Plastik. Deus na plastiki wali. Co masz? <laughs> Cała szmata.
Jak nic więcej. Guzików.
A.
Zobaczymy, czekaj.
Komuś portki, kurde.
Nie, jeden był.
Jeden?
Jeden.
<laughs> No to widzisz, jaki ty jesteś szczęściarz? Jeden, jedyny i go trafiłeś. Kurczę, się zaczynam obawiać, że z króla PRL-u się zrobię królem gołębi. Zaczynam też od obrączki. Najfajniejszy fant dzisiaj jak na razie. Taka zgniecionka. Ameliniowa, stara. Wesoły diabeł jest z nami. Przyjaciel wesołego diabła. No to twoja passa na te monety od 2 dni trwa. Co?
Żeby koloru nie zgubił, go pod ziemią zostawiłem.
Jedyneczka, ale piękna. O, deusy się tu zgrzały. Pokaż. Piękna, 37 rocznik. O to panie, wczoraj cukierek, dzisiaj jeden. Widzisz, ja ci mówiłem, że ja tu miałem z dorszem. Żuwol. Trz. Piska i piska. Od pikelhauby to nie jest.
No,
To jest za mały, nie?
z ręki.
No jest, łańcuszek jest. Ładnie. No to pięknie. O, ale śliczna, kurde. O, ale jest piękna dyszka. 74, 1800, patrz. 200 lat. Nie, 200. Co ja gadam, ale mój rocznik. <laughs> Żuwol. Ja idę zobaczyć, co mi tu wyszło, bo też tak ładnie pipka. Mi taka maska wenecka wyszła. <laughs> Nic więcej, ale to nic. Każdy ziom zbiera złom. Zapraszam jeszcze raz do akcji. Ląduje do torby. Mam fenola, mam fenola. <laughs> Albo i więcej fenoli. Jest fenolek Adolfinio. Piąteczka, 5 fenoli. Piątka Adolfinio. Piątka Adolfinio. Deutsche Reich.
No i dobrze, jest fenolek, 40 rocznik. Martyn, dzwony biją! Na medalik! Albo krzyżyk. <laughs> Który rok?
39.
PRL 39? Martynku. Tak to długo nie trwało.
69.
Który?
69.
No widzisz, no to pozdrawiamy 69, czyli te dzwony biły na PRL-a i na dupkę od baterii, bo mi się trafia. Tak właśnie, to są zmyłkowe dzwony. Albo mnie się wydaje, albo jest ładny guziolek. Kurde. Napisy ja widziałem, ale on jest pułaski. A z tej strony pewnie jest ekstra fejny. Znając życie. Nie wiem, muszę przeczyścić. Guarintet Einstein, a ty?
Klamerka.
Klamerka. A ja Pułaski. Kurwa, to on tak leżał, ja już myślałem, wiesz, jakieś wzory? To coś fajnego, nie?
Napis, nie?
A to tylko napisik. Einstein. Ja to dzisiaj mojej szczęśliwej czapki nie wziąłem przez ten pośpiech.
Tak.
I nie idzie mi nic bez czapki. Ja już to raz zauważyłem, że bez czapki mi nie idzie, wiesz?
Przynosi czapkę.
Jak może mam te awąsy jeszcze od kefiru. O, jakimiś koronami. Czekajcie.
No takie złote jeszcze w środku to odprysło. Na środku oczko.
Aha, no. Ale jest ładnie zdobiony, nie?
Mhm.
No pięknie. No co mam ci powiedzieć, kurde. Pożycz czapkę. <laughs> Chyba guziolek jakiś. Już go widzę, kurde, najgorsze, że deszcz zaczyna padać. Oj. Myślałem, że prusaczek, a to jakiś zwykły. Ale jest guziolek. A może jest prusaczek? On mi wygląda na prusaczka. Tak jest, to będzie prusak, bo koronę widać chyba. Ale jest strasznie zajechany. Kurde, sorry, ale ja jestem tu tak zakapturzony, się zimno zrobiło. I już nie widać korony. Starłem! <laughs> Straciłem koronę. A ja miałem bekę, że ty gościowi, kurde, tę piwnicę chcesz kopać.
A tu sreberko.
A tu srebro, kopiejeczka, 905 rok.
Tak.
Piękny, tylko kurde, co to jest za kopiejka, bo to u nas to aż...
Nie może.
O, ale.
Ale zabłyszczało pięknie.
<laughs>
Dawaj drugą mańkę.
O.
O, panie. A ta nie wyjdzie tak, kurde.
To już tego.
Ale z tamtej jak to błysnęło, nie?
<laughs>
<laughs> Ale piękny, no ten orzeł dwugłowy.
No.
No kurde, mistrzu. Trz, żuwol, pięknie, idę na twoje stanowisko. <laughs>
Moje stanowisko.
Ja usiądę, zrobię stację drugą, a ty masz tu swój ring, kurde. Dawaj, zobaczymy, ile na ringu wyciągniesz. <laughs> To naprawdę nie jest ten dzień. Nie mogę znaleźć, patrzcie, a tu na wierzchu leży. Polska Ludowa, tak? Polska Ludowa na bank, tak jest. Tylko co to? A, 5 ziko, dobra, czyszczę. Polska Ludowa. Jest 5 ziko. Jest rocznik 90. Gdzie ja go tu widziałem? Delikatnie, żebyście mnie tu nie opitolili. Nie, 89. <laughs> Dobra, pozdrawiamy 89. Kochani, jakie macie swoje amulety na wykopki? Moim amuletem jest moja czapka. A kurde, widzicie, co to robi. <laughs> Martynio trafia, a ja mam drugą monetkę. Także napiszcie, jakie są wasze wykopkowe amulety. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, lecę dalej. Może jeszcze coś wydłubię. Teraz do mnie przyszła krągłość. I co? Arsen. No i dobrze, jest arseniaczek. Tak już. Nawet wzorku żadnego nie widać. Ale jest arseniak, no to pięknie. Jest guziolek arsenowy. Zawsze fajny fan, zawsze to cieszy. Tyle dzisiejszego urobku złomowego, czyli hashtag każdy ziom zbiera złom. Zapraszam jeszcze raz na akcję. <laughs> Ja tam nie będę się chwalił, bo nie ma czym się chwalić. <laughs> 5 fenoli i 5 zł PRL-u. Dwie piątki z dwóch epok. Martynio za to dzisiaj nakosił. I to był jego dzień, jego passa trwa. Martynka, dzisiejsze strzały dnia. Srebrne kopiejki. Fenolek gdański, tylko my nie wiemy, co to jest za kopiejka. Ty wiesz już? 5 kopiejek widać, no.
5, no.
5 kopiejek, 1905 rok. Piękne sreberko i fenolek gdański, 1937 rok. Też piękna petarda. No i tyle. Jego passa trwa. Martynku, co chcesz powiedzieć twoim fanom, kurde, bo jesteś wymiatacz.
Cóż mogę powiedzieć?
<laughs> Co?
Zatkało.
No co mam powiedzieć?
<laughs> No dobra, kochani.
Się gra, się ma.
<laughs> My lecimy na chatę. Wypad był i to się liczy. Także jak wam się podobało, wiecie, co macie zrobić. Czarne kciuki, subskrypcje, do następnego. Hejo.